Ale to
Dzień dobry, jesteśmy w Nowym Warpnie, w Łodziu, tak.
film robisz?
W Łodziu sieje trawę.
To weź,
Mimo że grząski teren, ale mamy nadzieję, że trawa urośnie.
weź ten.
To się w ogóle okaże po zimie.
Skarbie.
Na dzień dzisiejszy prace rolne odbywają się.
No.
No, parę słów do mikrofonu.
Halo, my rolnicy musimy siać i zbierać plony. Nie ma co zbierać, ale siać jest co.
Plon niesiemy plon.
Niesiemy plon. Popieramy rolników. Tam mamy dziurę. Nie wiemy, co z nią zrobić. Ale trawa może trochę utwardzi, co?
Mamy taką nadzieję.
Kochanie, przynieś ten lepszy aparat.
Ta zima i ten rok pokaże, jak to będzie wyglądało.
No, całuski.